Szczęść Boże, witajcie. Mamy czwartek, święto Jezusa Chrystusa, Najwyższego i Wiecznego Kapłana. Posłuchajcie dzisiaj fragmentu z Ewangelii według świętego Jana. Po tych słowach Jezus podniósł swoje oczy ku niebu i powiedział: Ojcze, nadeszła godzina, obdarz chwałą swego Syna, aby i Syn Ciebie obdarzył chwałą. Przekazałeś Mu władzę nad wszystkim, co żyje, aby On dał życie wieczne wszystkiemu, co Mu dałeś. Ja za nimi proszę, nie proszę za światem, proszę za tymi, których mi powierzyłeś, gdyż należą do Ciebie. Ja przekazałem im Twoją naukę, a świat ich znienawidził, gdyż nie należą do świata, podobnie jak i ja nie należę do tego świata. Nie proszę, abyś ich zabrał ze świata, lecz abyś ich ustrzegł przed złem. Oni nie należą do świata, tak jak i ja nie należę do tego świata. Uświęć ich przez prawdę. Twoja nauka jest prawdą. Podobnie jak mnie posłałeś na świat, tak i ja ich posłałem na świat. Ja uświęcam się za nich, aby i oni zostali uświęceni w prawdzie. Proszę Cię, nie tylko za nimi, lecz także za tymi, którzy uwierzą we mnie dzięki ich nauczaniu, aby wszyscy byli jedno, podobnie jak Ty, Ojcze, we mnie, a ja w Tobie. Tak i oni niech będą w nas, aby świat uwierzył, że to Ty mnie posłałeś. Obdarzyłem ich chwałą, jaką otrzymałem od Ciebie, aby byli jedno, podobnie jak my jedno jesteśmy, ja w nich, a Ty we mnie. Niech staną się doskonałą jednością, aby świat poznał, że to Ty mnie posłałeś i tak ich umiłowałeś, jak mnie umiłowałeś. Ojcze, pragnę, aby ci, których mi powierzyłeś, byli ze mną tam, gdzie ja jestem, aby oglądali moją chwałę, którą mnie obdarzyłeś. Umiłowałeś mnie bowiem przed stworzeniem świata. Sprawiedliwy Ojcze, świat Cię nie poznał. Ja jednak Cię poznałem i oni poznali, że Ty mnie posłałeś. Objawiłem im Twoje imię i nadal będę objawiał, aby była w nich ta miłość, jaką mnie umiłowałeś, i abym ja był w nich. Dzisiaj widzimy taki obraz Jezusa, który modli się o jedność. Wzniósł swoje oczy ku niebu. Tylko w ten sposób, gdy wznosimy się ponad nasze lęki, nasze oskarżenia, nasze ambicje, a także niekiedy nasze zbyt ograniczone wyobrażenia, jak do tej jedności ma dojść. Tylko gdy wznosimy oczy ku niebu, jedność może się powieść. To jest dzisiaj dla nas dobra nowina. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Dobrego dnia. Szczęść Boże.